To dlaczego warto dołączyć do kursu szybkiego czytania w Akademii Nauki? Z mojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że nauczyłam się bardzo wielu technik uczenia się, czyli tak naprawdę w Akademii dowiedziałam się, jak sprawić, żeby ta nauka była szybsza i przyjemniejsza. Poznałam między innymi wspaniałą technikę robienia map myśli, która pomogła mi na przykład przygotować się do kilku egzaminów, które zdałam bez problemu. W ogóle żałuję, że nie znałam wcześniej tych technik, bo myślę, że o wiele łatwiej byłoby mi przejść przez na przykład liceum albo pierwsze lata studiów, znając te metody, które poznałam tutaj. Także mogę polecić z czystym sercem. Jeżeli chodzi o czytanie, no to moje tempo czytania oczywiście wzrosło po kursie i nie spadła przy tym przyjemność, którą czerpię z czytania. No, nadal czytam dosyć dużo, czytam właściwie jeszcze więcej, bo no, przez to, że tempo moje jest zdecydowanie teraz szybsze, no to jestem w stanie w krótszym czasie przeczytać więcej książek. Wiadomo, że czytam niektóre książki, które muszę i wtedy szczególnie przydaje mi się ta umiejętność, na przykład właśnie do egzaminów, jeżeli trzeba przeczytać dużo dosyć trudnych pozycji, ale też czytam dla przyjemności i wtedy też czytam szybciej i nie tracę przy tym tej jakości i jestem w stanie wyciągnąć z tej książki tak naprawdę wszystko. Także zdecydowanie uważam, że warto wziąć udział w kursie i dzięki temu też dowiecie się dużo na temat funkcjonowania mózgu. Ja dowiedziałam się kilku takich praktycznych rzeczy, które przydają mi się w życiu codziennym. Także zachęcam.